Uwaga! Z ostatniej chwili doszło, że zaginął Zombing. Więc trzeba go odnaleźć. I pewnie w ten weekend albo w następny pojawi się pierwszy odcinek, jak go szukamy. Nie wiadomo, gdzie zginął, ale był w pewnym miejscu, trochę się podziało i zaginął. Więc tak to bywa, nagrywa się, nagrywa. Będzie się pewnie mało działo. Nie powiem, że dużo, bo to będzie kłamstwo. Ale w sumie, czy ten kanał ma w sumie mówić prawdę, czy kłamie, czy nie? Ale Zombing zaginął, wrzucimy chyba ostatni, nie wiadomo. Nie wiem, no zaczynamy poszukiwania. Pierwszy film pewnie w ten weekend, nie wiem. Cześć.